Nazywam się Zuzia, dzisiaj przeprowadzę wywiad z Łukaszem Pajorem, wicemistrzem międzynarodowego konkursu Young Car Mechanic. Powiedz nam, Łukasz, jak się czujesz jako wygrany?
Muszę powiedzieć, że naprawdę nie spodziewałem się takiego rezultatu. Jadąc tam, myślałem może gdzieś któreś miejsce czwarte, może piąte, gdzieś poza podium, nie liczyłem na podium, a jednak udało się drugie miejsce, więc jestem bardzo, bardzo zadowolony.
A ile czasu ci zajęły przygotowania do konkursu? Ogólnie wakacje spędziłeś jakoś, czy...
No niestety wakacje pochłonęły przygotowania. Większość czasu spędziłem na nauce angielskiego. Też jeździłem po różnych warsztatach, żeby troszeczkę podszkolić swoje umiejętności, zdobyć nową wiedzę w zakresie, który obejmował konkurs.
Mhm. A kto ci pomagał się przygotowywać? Czy sam próbowałeś w domu? Czy jakiś nauczyciel?
No, sam też próbowałem, ale bez grona nauczycieli i ludzi, którzy mi bardzo pomogli, byłoby bardzo ciężko. Z tego miejsca chciałbym bardzo podziękować pani Monice Skwarczyńskiej, która pomagała mi podszlifować swój angielski zawodowy, z którym było naprawdę ciężko. Panu Lucjanowi Gusztakowi, który pomógł mi zrozumieć niektóre tematy, z którymi miałem naprawdę problem. Panu Jarosławowi Szarocie, który poświęcił mi czas we własnym warsztacie oraz udostępnił sprzęt, który posiada. Oraz oczywiście nie zapominając o panu Jarosławie Adamczyku, który zgłosił mnie do tego konkursu i właściwie to od niego się wszystko zaczęło. Od, można powiedzieć, wszystkich poprzednich etapów. To on rozpoczął moją przygodę z tym konkursem, więc bardzo, bardzo, bardzo wszystkim z tego miejsca dziękuję.
A w jakim języku posługiwałeś się właśnie na konkursie?
To tak jak przedtem mówiłem już, posługiwałem się niestety w języku angielskim.
Czyli przygotowania były ciężkie, a mniej więcej wiedziałeś, jakie będziesz musiał zadanie wykonywać?
Tak. Tak, o dziwo w temacie tematy były podane. Przysłali nam organizatorzy zagadnienia jakiś miesiąc przed konkursem. Co mnie bardzo zdziwiło, bo właściwie na finał krajowy nie było czegoś takiego, a tutaj nam przysłali takie ogólne zagadnienia, czego mogliśmy się spodziewać w zadaniach.
Mhm. A jakie zadanie sprawiło ci taką największą trudność, gdzie już miałeś taką chwilę zwątpienia, że a jednak nie dam rady, może odpuszczę?
Było takie jedno zadanie, nie da się ukryć. Firma Airlink dała wszystkim w kość, naprawdę. Każdy poległ na tym zadaniu, więc Miałem ochotę nie podchodzić w ogóle do tego zadania, ale stwierdziłem, że a nuż może jednak się coś uda ustrzelić jakieś punkty. Coś się udało, ale nie poszło za rewelacyjnie.
A na czym polegało to zadanie?
Ogólnie zadanie wydawało się bardzo proste, bo polegało na wymianie uszczelki pod głowicą i wykonaniu odpowiednich pomiarów. No ale jak zawsze w takich prostych zadaniach jest malutki haczyk. I tutaj tym haczykiem był czas. Po prostu tego czasu było bardzo, bardzo mało i trzeba było naprawdę wiedzieć, co robić, jak robić, żeby w tym czasie się zmieścić. Każda chwila zawahania no, przeważała szalę na jednak niekorzyść i raczej mało, nikt nie skończył tego zadania do końca.
Na czym polegały te inne zadania oprócz wymiany uszczelki pod głowicą?
Ogólnie zadań, tak jak mówiłem, było 10. Reszta zadań była troszeczkę prościejsza niż wymiana tej uszczelki. Na przykład jednym z zadań była wymiana sprzęgła DSG w skrzyni DQ500 od Volkswagena. Innym była wymiana oleju w skrzyni automatycznej, czy na przykład regulacja wysprzęglika w skrzyni dwusprzęgłowej. Oraz na przykład, co ciekawe, była procedura wymiany oleju w skrzyni automatycznej w samochodzie hybrydowym. Pierwszy raz miałem akurat do czynienia z takim samochodem i niektóre procedury mnie zaskoczyły, ale poszły o dziwo bardzo dobrze.
Czyli mimo twoich przygotowań do całego konkursu miałeś takie chwile, że o, jednak coś jest nowego, coś takiego cię właśnie zaskoczyło.
Tak, przygotowania mimo wszystko trwały długo, ale nie było na tyle dużo czasu i na tyle możliwości, żeby przygotować się w 100% z każdego tematu, bo jednak mieliśmy tylko nakreślony temat, a nie powiedziane dosłownie, co będzie na danym stanowisku. Więc mogliśmy się tylko domyślać i na ile miałem możliwości, to próbowałem jakoś poszerzać i zgłębiać wiedzę w tych tematach, ale jednak czasem były takie zaskakujące zwroty akcji.
A ile uczestników brało udział w międzynarodowym konkursie?
W międzynarodowym konkursie było troszeczkę mniej, właściwie 3 mniej niż na finale krajowym. Było nas 7, z 7 różnych państw.
I czasem nawet bariery językowe dawały się w znaki.
Czyli poznałeś kogoś tam? Jakichś kolegów nowych?
Oczywiście, no, mieliśmy oprócz konkursu, spaliśmy w jednym hotelu, więc jakoś trzeba było się dogadać. Spotykaliśmy się też na kolacjach, na obiadach, więc siłą rzeczy poznaliśmy się troszeczkę.
Cały konkurs odbył się w Warszawie?
Obok Warszawy w Centrum Szkoleniowym Intercarsu.
Obok Warszawy.
Dokładnie to, jak dobrze pamiętam, to jest miejscowość Cząstków Polski i tam mieliśmy wszystkie zadania.
A teraz tak cofnijmy się kilka miesięcy wstecz, kiedy dowiedziałeś się, że jesteś reprezentantem naszej szkoły w finale krajowym, gdzie bierze udział tylko 10 uczestników z całej Polski. Jak się wtedy czułeś?
Na pewno zaskoczony, bo wtedy nie spodziewałem się kompletnie żadnego rezultatu po tych testach, bo pierwsze dwa etapy eliminacji były testy online i nie poszło mi na nich jakoś źle, ale też nie byłem w 100% zadowolony z wyniku i nie liczyłem na nic więcej. Myślałem, że na tym etapie zakończy się mój udział w tym konkursie, a tu jednak dość duże zaskoczenie, bo na jednej z lekcji pamiętam, że pan dyrektor Zieliński powiedział, że zakwalifikowałem się jako reprezentant naszej szkoły właśnie w tym konkursie i wtedy zaczęły się już przygotowania do finału krajowego, które zajęły no troszeczkę mniej czasu niż te do finału międzynarodowego, ale mimo wszystko też dały się we znaki, ale końcowy rezultat przeszedł najśmielsze oczekiwania.
Jako laureat międzynarodowego konkursu teraz możesz porównać poziom trudności pomiędzy krajowym konkursem a tym właśnie międzynarodowym.
No, powiem szczerze, że jednak rozbieżność jest dość duża. Na finale krajowym było łatwiej, znacznie łatwiej. Tutaj jednak na międzynarodowym finale przyjeżdżają osoby, które zmierzyły się z tymi samymi zadaniami co ja na finale krajowym. Też wykonały je na bardzo, bardzo wysokim poziomie, więc organizatorzy byli świadomi, że muszą poziom podnieść dla nas jako finalistów i naprawdę, naprawdę mi się to udało. Był tak wysoki poziom, a uczestnicy byli bardzo dobrze przygotowani, więc rywalizacja była bardzo zacięta.
Czy mógłbyś opowiedzieć nam teraz, jak wyglądały poszczególne dni, które spędziłeś w Warszawie?
No to zaczynając może od piątku, kiedy przyjechaliśmy tam wieczorem, dość późnym wieczorem, bo jeszcze korki były, zakwaterowaliśmy, po zakwaterowaniu od razu usnąłem jak zabity, no ale rano trzeba było dość wcześnie wstać. O 7 mieliśmy śniadanie, no i potem był o 8 wyjazd do centrum szkoleniowego, gdzie mieliśmy poszczególne zadania. Oczywiście no z początku jakieś sprawy organizacyjne i tak dalej, i przepisy przebiegu całego konkursu. No i o 10 chyba zaczęliśmy, jak dobrze pamiętam, zaczęliśmy już wykonywać te zadania. Na pierwszym był wielki stres, bo musiałem sobie przypomnieć, jak to było na tym finale krajowym, jak powinienem podchodzić do tych zadań i tak dalej. No ale później już coraz, coraz lepiej, coraz lepiej zaczęło mi to wychodzić. Ogólnie w międzyczasie była przerwa na lunch, no i wieczorem powrót do hotelu. W drugim dniu było tyle samo zadań, ale były przesunięte w czasie, bo później była oczywiście uroczysta gala wręczenia wszystkich nagród. No i zaczynaliśmy chyba o 9:00 już mieliśmy pierwsze zadanie. No i później oczywiście tak samo obiad. No i powrót do hotelu, gdzie w niecierpliwości wszyscy czekali na rozdanie nagród i na ogłoszenie wyników.
Miałeś wgląd do swoich aktualnych wyników podczas każdego zadania?
Tak, właściwie to tak. W takim kąciku, gdzie czekaliśmy po skończonym zadaniu, był telewizor. Na nim wyświetlały się aktualne wyniki i punktacje z poszczególnych zadań każdego uczestnika i ogólna suma punktów. Więc mieliśmy wgląd, ale w niedzielę po szóstym zadaniu organizatorzy wyłączyli nam ten telewizor i nie mieliśmy żadnego, ale to żadnego wglądu do aktualnych wyników, więc było takie ziarnko niepewności, jak poszło. Wiedzieliśmy, jak poszły nam zadania poszczególne, ale nie wiedzieliśmy, jak poszły jej innym, więc cały czas był ten stres i to oczekiwanie na te końcowe wyniki.
Jakie emocje towarzyszyły Ci podczas ogłaszania wyników na gali?
Ojejku, <laughs> na pewno stres i taki niepokój, bo do samego końca nie wiedzieliśmy, nikt nie wiedział, jakie miejsce kto zajął. Tym bardziej, że ja po pierwszym dniu niefortunnie spadłem na ostatnie miejsce i niestety telewizor, który pokazywał nam wyniki, wyłączył się na tym ostatnim miejscu, więc Ze świadomością, że jestem ostatni, czekałem na końcowe ogłoszenie wyników na gali i kiedy organizatorzy po kolei zapraszali uczestników od ostatniego miejsca, to tak miałem tak nadzieję, może trzecie, ale trzecie to już byłoby naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobre miejsce, ale jednak udało się o jedno wyżej i naprawdę, naprawdę bardzo się cieszę.
Czy podczas pobytu w Warszawie po ogłoszonych wynikach miałeś chwilę dla siebie, tak żeby pozwiedzać?
Niestety na zwiedzanie Warszawy nie było czasu, ale mieliśmy zapewnione inne atrakcje, ponieważ w poniedziałek mieliśmy już zaplanowane zwiedzanie fabryki jednego ze sponsorów. Była to firma ZF. Zwiedzaliśmy w sumie 3 fabryki. A na sam koniec mieliśmy taką niespodziankę zaplanowaną i zorganizowaną przez sponsora. Była to wycieczka po kopalni soli w Wieliczce oraz uroczysta kolacja na samym dole, po której już nastąpił koniec całej przygody i spokojnie mogliśmy wrócić do domu.
To teraz na koniec powiedz nam, czy chciałbyś w przyszłości być profesjonalnym mechanikiem, czy może otworzyć własny warsztat, czy w ogóle chciałbyś w innej branży pracować?
Ciężko jest mi teraz odpowiedzieć na to pytanie, bo jednak mam teraz maturę przed sobą i chciałbym się na niej teraz skupić. Potem zobaczymy, czy mechanik, czy własna działalność, jeszcze tego nie wiem. Nie wykluczam żadnej z tych opcji, ale na razie bardziej skupiam się na maturze i mam jakiś plan na studia, ale to jeszcze nic konkretnego.
A więc dziękuję Ci za poświęcony czas, gratuluję osiągnięć oraz życzę Ci powodzenia w dalszym rozwijaniu się i w życiu osobistym.
Dziękuję bardzo.